Dzisiaj będzie mróz, zimno, grzanie i duże zużycie przez pompę ciepła.
Siemanko, witam Was serdecznie z polu bitwy, e, czyli film jak co dzień. Jak widzicie, za mną cały czas jest aura zimowa, e, z czego ja się osobiście bardzo cieszę. E, dzisiaj chciałbym z Wami porozmawiać o tym, jak nasza pompa zachowuje się podczas niskich temperatur, e, takich naprawdę bardzo niskich, chociaż e, kiedyś wydawałyby się te temperatury czymś normalnym. Dzisiaj przyzwyczailiśmy się do ciepłych zim, e, więc taka temperatura jak jest minus dwadzieścia robi nam się niedobrze, ale e, właśnie takie temperatury mieliśmy. E, chciałbym Wam powiedzieć, jak pompa się zachowywała, e, jaka e, była jej wydajność, jakie wyszło C O P i e, tak naprawdę jak to wyglądało w praniu. Ale zanim przejdziemy jeszcze do tematu, e, nie wiem dlaczego niektórzy nasi koledzy z YouTube'a e, i koleżanki robią opis tytułu filmu, a w tle odbiegają w ogóle od tematu. Przykładowo piszą e, o mrozach, o pompach, opowiadają o tym, e, że nie chcieli peletu, lub na przykład e, jest film e, takiego starszego e, pana, który też nagrywa o tematyce budowlanej. E, opowiada tytuł o gazie. Wchodzimy, przez pierwsze dziesięć sekund mówi o tym, że, e, że to bójda i, i, i straszą ludzi, po czym opowiada w ogóle o czymkolwiek innym. E, ja staram się do tego podchodzić rzetelnie, mam nadzieję, że e, nigdy nie będę robił e, aż takich numerów e, dla wyświetleń, e, ale mniejsza o większość. Wracajmy do tematu, e, bo już trochę odbiegłem. E, o pompa ciepła, minus dwadzieścia trzy stopnie, e, minus dwadzieścia stopni w dzień e, i wiele osób powiedziałoby: słuchaj, to niemożliwe, ta pompa nie działa. Otóż nie. Dzisiaj nagrywając dla Was film, e, jest, można powiedzieć, ciepło, bo mamy jakieś minus pięć stopni, w nocy minus dziewięć, więc nie ma tragedii. E, Słuchajcie, nie wiem, czy mnie dobrze słychać, stoję obok mojego jedynego źródła ciepła. Mieliśmy temperatury w dzień minus dwadzieścia, w nocy minus dwadzieścia trzy, minus dwadzieścia cztery. Od, to była temperatura, która była na termometrze. Odczuwalna temperatura była jeszcze niższa. E, nie wiem też, czy mnie tutaj akurat dobrze słychać, bo mój pracuś pracuje, więc nie będę chyba ryzykował i pójdziemy trochę w bok budynku, żeby, mm, no żeby po prostu był dźwięk dużo lepszy. Widziałem prognozę pogody, że ma być u nas, że mają być tak niskie temperatury. Uczciwie Wam mówię, sam miałem obawy i mówię, kurczę, aby ta pompa wytrzymała, co to będzie. E, no bo wiele osób tak, e, krzyczy, że pompa się nadaje tylko do minus pięciu, później to jest albo ban-, bankructwo, albo zimno w domu, więc, e, no, rzecz normalna, że te obawy miałem. Oczywiście, e, bardzo fajnie, że te obawy tylko skończyło się na obawach.
E, więc dla osób, które dużo straszą, <laughs> dużo krzyczą, a zazwyczaj są to osoby, które w ogóle nie mają pompy i nigdy nie miały styczności z pompą, e, no takie mamy życie, takie mamy realia. Bardzo zaskakującą rzeczą jest to, że nie włączyły się grzałki. Przy tak niskich temperaturach, e, pompa sama w sobie dała radę i nie włączyła się ani razu grzałka. E, więc wydaje mi się, że to jest rewelacja, gdzie przy minus, e, ponad minus dwudziestu stopniach, minus dwudziestu trzech, e, grzałka się nie włączyła. E, temperatura w domu, e, nie spadła, cały czas utrzymywała się, e, ta sama temperatura. Może w nocy, e, w salonie, e, o pół stopnia spadła, ale tak, e, nie było żadnego, naprawdę żadnego, e, dyskomfortu czy mm, odczucia zimna, więc podołała. Był test, sprawdziła się pompa, więc to jest naprawdę dla nas, e, no, fajny znak. Tak wygląda pompa, właśnie się uruchomiła, zaraz z tego co widzę pewnie będzie miała defrost, bo jest taka pokryta takim, widzicie, e, szlamem, e, lodu. Tu
A tutaj na zdjęciu możecie zobaczyć tryb pracy, jak pracowała przy takich niskich temperaturach pompa, jaka temperatura była na zewnątrz, jaka temperatura zasilania, powrotu oraz tak jak większość czeka na C O P, które było przy takich mrozach.
Słuchajcie, żeby nie było tak pięknie i kolorowo, e, no to C O P wiadomo było niższe, e, niż przy temperaturze minus dwa, ale to rzecz normalna. Przejdźmy może do, e, podsumowania zużycia, czyli ile ta pompa, e, zeżarła nam, a uwierzcie mi, i zaraz się zresztą dowiecie, zeżarła naprawdę bardzo dużo, e, więc no to jest już trochę taka smutniejsza. No i zaczynamy. E, szósty styczeń nie był jeszcze taki tragiczny. dwadzieścia cztery przecinek dziewięć, e, ogrzewanie, cztery przecinek sześć ciepła woda użytkowa. Nie ma tragedii, dało nam to wynik dwadzieścia dziewięć i pół kilowatogodzin, więc, e, tutaj, e, rzecz normalna, nie ma, e, w ogóle o czym mówić. Ale już kolejny dzień, mm, zaskoczył nas mrozem. E, mróz pojawił się, e, no tak jak mówiłem Wam, minus dwadzieścia trzy w nocy spokojnie było na termometrze, więc odczuwalna była dużo, dużo niższa. siódmy styczeń, czterdzieści dwa i pół kilowatogodzin, ogrzewanie plus siedem przecinek dwa, e, ciepła woda użytkowa. Daje nam to wynik czterdzieści dziewięć przecinek siedem kilowatogodzin na dobę, więc uważam, że to już jest, no, czuć ból. E, więc pompiarze, Wiem, co czujecie, jeżeli są wysokie mrozy. Ale to, to, to. To była hostka. ósmy styczeń. pięćdziesiąt sześć kilowatogodzin ogrzewanie plus sześć przecinek sześć kilowatogodzin na e, ciepłą wodę użytkową. Daje nam to wynik sześćdziesiąt dwa przecinek sześć kilowatogodzin dobowo. I to był dzień, w którym w nocy było ponad minus dwadzieścia, a w dzień, w ciągu dnia było minus osiemnaście, minus dziewiętnaście, więc no to był, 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 było mroźno e, i, i nie ma co oszukiwać. Ledwo samochód mi odpalił, jak mam gdzieś filmik, to Wam e, to, to dołączę. E, dziewiąty styczeń, trzydzieści sześć i pół plus pięć ciepła woda, czterdzieści jeden i pół. I tutaj od dziewiątego już troszkę, troszkę, troszkę puszczał ten mróz, więc e, pojawiło się takie światełko w tunelu. W takiej temperaturze jak mamy dziś, czyli minus pięć w dzień, e, minus, nie wiem, osiem, dziewięć w nocy, te zużycie jest, już Wam mówię, e, dwadzieścia siedem kilowatogodzin na dobę, więc nie jest to e, tragiczne. Styczeń pokazał nam, że zima lubi wracać i, i lubi mrozić, więc nie wiem, jaka to będzie faktura, ale już się obawiam e, i myślę, że limit będzie wyczerpany e, tej tarczy na prąd. E, w te mroźne dni plusem było to, że było słonecznie. Oczywiście w pierwszych dniach, jak było te słońce, e, panele były pokryte śniegiem. Jak możecie zauważyć, już tego śniegu nie ma, roztopił się, e, więc panele produkują. W żaden sposób, broń Boże, nie odśnieżaliśmy, bo bez sensu, e, żeby, nie wiem, w ciągu doby, jak ma wyprodukować dwa trzy kilowatogodziny, żeby tutaj e, odśnieżać i jeszcze, broń Boże, uszkodzić panele dla, nie wiem, e, trzech, pięciu złotych, więc w ogóle się w to mm, nie bawiliśmy. Słuchajcie, dobiegamy do końca odcinka. Dzięki, że byliście. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Jeżeli macie zimę, macie jakieś inne opinie niż ja przedstawioną na tym filmie, piszcie. Ja się z wami będę żegnał. Do zobaczenia kiedyś. Cześć!